Co nas czeka w pierwszej rundzie? Rewelacja! Dziewczyny, czy kiedykolwiek widziałyście większy i bardziej apetyczny tort? Chcę go zjeść! Chwila! Najpierw musimy zdecydować, kto będzie lizał, kto gryzł, a kto patrzył i zazdrościł. Proponuję zrobić to za pomocą kart. Dziewczyny, ja będę lizał tort! A ja będę go gryzła. Mam więcej szczęścia niż ty. Kurczę, ja będę musiała po prostu poczekać na kolejną rundę. Wiem, nie wolno mi dotykać ciasta ustami, ale nikt nie wspominał nic o palcach. Mniam. Ej, ręce precz od tortu. Przecież ja mam go jeszcze lizać. Po co to zrobiłeś? Dobra, do dzieła. Zaraz zliżę cały pyszny krem z tego tortu. Wystarczy. Mam jeść tort bez kremu? To niesprawiedliwe. Ale dlaczego? Mam pełne prawo zlizać tyle kremu z tortu, ile zechcę. Nikt nawet się ze mną nie podzieli.
No. Hey!
Jenny, dzięki za pomoc. Czeka na mnie pyszne ciasto. A ja mam jeszcze trochę kremu na twarzy. Jedz sobie krem ze swojej twarzy, a ja wciągnę cały kawałek tortu. Lili, może jednak się ze mną podzielisz? I z Jenny oczywiście. Nie ma mowy. Tak? Wiesz, jak kończą tacy chciwi ludzie? Właśnie tak. Co ty narobiłeś? Jestem cała w torcie. A zamiast deseru mam tu wielki bałagan. Myślisz, że tak po prostu to zostawię? Nie ma mowy. Ej, gdzie ty to rzucasz? Jak śmiesz? Mike, za wcześnie się cieszyłeś. Tobie też się dostanie. A, szkoda, że nie widzicie swoich słodkich minek. Co to za zapach?
Hey!
Czy to wydobywa się spod klosza? Chyba tak. Mike, podnoś. Musimy się dowiedzieć, co tak śmierdzi. Ojej, na widok tej ryby robi mi się niedobrze. Obrzydliwa. Wylosujmy szybko karty. Im szybciej to zrobimy, tym szybciej pozbędziemy się tej paskudnej ryby. O rany, będę musiał ją lizać. Teraz cieszę się, że będę musiała tylko patrzeć. Ojej, muszę być ostrożniejsza. Co? Nie, na pewno tego nie ugryzę. Jak to nie? Dobra, zaczyna ten, kto oblizuje. No to ja. Dobra, myślę, że dam radę. Liznąłeś, ale to nie wystarczy. Ryba musi być całkowicie polizana. Dlaczego? Zaraz zwymiotuję. To okropne.
Oh, man!
Zaraz ci pomogę, mój drogi.
No co za ubaw! Bez twojej pomocy Mike jeszcze długo lizałby tę rybę. Fu, to ohydne, najgorsza rzecz, jaką w życiu jadłem. I wszystko przez Lili. Będę musiał się na niej odegrać. No cóż, ja oblizałem rybę, a teraz ty musisz ją zjeść. Smacznego! No na co czekasz? Żuj! No nieźle, poszło super. Fu, co za smród! Dojadaj ją! Spadaj, nie zamierzam nic dojadać. A dlaczego wszystko leci na mnie? To bolało. Po rybie na pewno czeka na nas coś smacznego. Przekonajmy się. O nie, masakra! Śmierdzi gorzej niż ryba! Dziewczyny, pospieszmy się i losujmy karty. Niestety będę musiał to ugryźć. Tyle wygrać. Będę was obserwować, ale mam szczęście. O nie, będę musiała to polizać. Dobra, jestem silną i odważną dziewczyną, więc zrobię to szybko. Najważniejsze, aby zabezpieczyć się przed tym zapachem. Pomoże mi w tym klamerka. Patrz, jak się wciągnęła, chyba jej się podoba. Fajna klamerka, co? Fu, oddajcie mi ją! Nie wytrzymam tego. Lepiej wezmę drugą. Mike, twoja kolej. Nie wierzę, że muszę to jeść. Spróbuję.
Oh no!
Fu, nie, to niewykonalne. Musisz go dojeść, dawaj, dawaj. Dobra. Najważniejsze to wstrzymać oddech. Ochyda! Trudniejszego zadania w życiu nie miałem. No w końcu pozbyliśmy się tego śmierdziucha. Tak, w końcu można wziąć głęboki oddech. Dziewczyny, za wcześnie się cieszycie. No nie. Niedobrze mi. Mnie też. Tracę równowagę. Wow, nie wiedziałem, że moje beknięcie może mieć taką moc. Wiecie co? To w sumie jest całkiem zabawne. Mam nadzieję, że tym razem będzie coś dobrego do jedzenia.
Okay.
Jeszcze nie podniosłam pokrywy. Mogę to zrobić? Ups, nie zazdroszczę temu, kto będzie musiał lizać tego kaktusa. Może nie jest kłujący. Jednak jest. Z palca sterczy mi igła. Biedna Jenny. Dobrze, że zawsze mam przy sobie plaster. Wyciągnę kolec i zakleję ranę. Już nie będzie bolało. Dzięki, jesteś kochany. Pora losować karty.
Hurra, znowu mi się udało, super! O nie, za jakie grzechy! Co? Ja będę musiała to gryźć. Naprawdę? To straszne.
Oh no!
Jenny, ty pierwsza. Nie ma mowy, ty zaczynaj. Ty! Nie, ty! No jedz już! Liż! Ty pierwsza! Nie, ty! Wystarczy, zagrajcie w kamień, papier, nożyce. Przez was już mnie boli głowa. Dobra, kamień, papier, nożyce. Wygrałam! To oznacza, że ty zaczynasz. Zrobię to ostrożnie, żeby igły nie wbiły mi się w język. Zobaczcie, ile ich jest! Przeszły na wylot! Jak to boli! Co ja teraz zrobię? Będę musiał odciąć sobie język. Żartowałem, to nie jest prawdziwy język. Co? Nie jest prawdziwy? Bierz się do roboty. Liż go prawdziwym językiem. Po co mam się męczyć? Ogolę tego kaktusa. Ej, przestań, to był błąd. Co? O, Lili, przepraszam, nie chciałem. Kaktus jest teraz bez igieł. Mogę go polizać. Wcale nie jest już taki straszny. Ale smakiem na pewno nie powala. Spróbuję. Z nas wszystkich tylko ja poczułam jego igły. Jakie to niesprawiedliwe. Fuj, smakuje jak trawa, okropieństwo. Mam już was dosyć. Dlaczego to wy macie pecha, a mi się za to dostaje? Nie powinno tak być. Następnym razem bądźcie ostrożniejsi. Podnieśmy pokrywkę razem. No wreszcie coś pysznego. Pospieszmy się i losujmy karty. Zobaczymy, kto ma szczęście, a kto pecha. Ale najpierw porządnie przetasuję. Świetnie, nie poczuję smaku tej gumy. Ale za to kaktusa i ryby jak najbardziej. Hurra, będę żuć gumę. I to jest prawdziwe szczęście. Lizanie gumy? No nie wiem. Lili, daj mi to. Zacznę pierwsza. Guma jest bardzo smaczna, więc może lizanie jej wcale nie jest takim złym pomysłem.
Nice. Cool.
Mogę rozwinąć tę rolkę i polizać każdy milimetr gumy. Już mi ślinka cieknie. O nie! Obślinisz mi całą gumę.
Yahoo!
Nie pozwolę na to.
Wow, ale dobra.
Oh no!
Nie no, to już teraz wygląda strasznie obrzydliwie. Zniszczyłaś moją gumę. Nie chcę już jej. Smacznego! Muszę spróbować. Nie dam rady. O nie, to obrzydliwe! Spójrzcie, jaka włochata guma! Dziewczyny, szybciej dowiedzmy się, co nas czeka w ostatniej rundzie. Tylko jedno małe ciasteczko? Niewiele, ale ktoś z nas będzie miał szczęście. Sprawdźmy kto.
Cool.
Co za porażka! Chociaż zasady są po to, żeby je łamać. Po prostu je zjem. Chyba śnisz. Nie pozwolimy ci na to. Usiądź wygodnie i patrz, jak zjadamy to pyszne ciasteczko. Będę je gryźć, super!
Yes!
A ja tylko lizać. Ha, przecież to nie ma sensu. Właśnie, że ma, bo ja zaczynam. Wyliżę calutki, pyszny kremik ze środka. Nic ci nie zostawię. Co? Krem? Tylko nie to. Tak, tak, a ty dostaniesz Oreo o smaku mojej śliny.
Hey!
To obrzydliwe. Czy muszę tego próbować?
Oh no!
No a jak? Fuj, no zaraz zwymiotuję. Nigdy nie myślałam, że Oreo może być tak obrzydliwe. Ej, co to ma być? Dlaczego wszystko, co obślinione, zawsze leci na mnie? Ochyda! Mały kaktus! Ale kłuje, jakby był największy. Muszę podmuchać, żeby ból zniknął. Chyba to ja mam największego. Nie chcę go jeść. Mylisz się, Jenny. To ja dostałam największego. Nie wiem, jak mam go zjeść. No dalej, Lili, wierzę, że dasz radę. Ja sobie poradzę, ale to ty zaczynasz. Rzeczywiście, coś muszę z tym zrobić. Nie chcę jeść kłującego kaktusa. Mam pomysł, szczypce mi pomogą. Najpierw usunę tego tutaj, a teraz tutaj. No i proszę, mój kaktus nie jest już niebezpieczny. Zobaczcie, jaki jest gładki, ładny, próbuję. O fuj, jaki gorzki, robi mi się niedobrze. Nie chcę już tego jeść, mam dosyć. Jenny, teraz ty. Ojej, chyba nie mam wyboru, ale mam pomysł. Zaraz rozprawię się z tym kaktusem. Żadne kolce mnie nie przestraszą. A ja! Masz, kaktusie! Nie wolno ze mną zadzierać. Widzieliście, jak go załatwiłam? Dziękuję, dziękuję. Ale nadal nie wygląda zbyt apetycznie. Ale i tak muszę go zjeść.
No to nie smakuje jak cukierek. Nie poddam się. Chociaż nie, nie zniosę tego dłużej.
No!
No dalej musisz zjeść wszystko.
Mm, nuh-uh.
Ale nie chcę, jest taki niedobry. Jestem silna. Dam radę. Wyobrażę sobie, że to moje ulubione lody czekoladowe. O nie, nie sądzę, żeby mój żołądek tak myślał. A poza tym nic nie przebije tego okropnego smaku. O nie, zapomniałam, że ja też muszę to zjeść. Użyję pensety Majka i pozbędę się kolców. Ważne jest, żeby się nie spieszyć. Powoli usuwać jeden po drugim. To potrwa za długo, chyba wiem, jak to przyspieszyć. Co to jest? Nie potrzebuję tego. No dobra, chyba będziemy musieli poczekać. La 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 la, wyrywam kolce, żeby kaktus był gładki i mnie nie zranił.
Yes!
Jak się człowiek spieszy, to się diabeł cieszy, więc mnie nie poganiajcie. Rozumiecie? Ostatni. No i gotowe. Patrzcie! No i dobra, śpijcie sobie. Odłamię kawałek.
Oh.
Hmm, wcale nie pachnie tak źle. Próbuję. O nie! Zapach jest bardzo zwodniczy, a kaktus jest taki niesmaczny. Muszę to szybko wypluć. Czy oni nadal śpią? To świetnie.
Oh.
Pozbędę się tego okropieństwa. Oni nawet nie zauważą. O nie, co to było? Nie wiem, o co wam chodzi. Tak się cieszę, że to już koniec. Jaka mała porcja makaronu, nie to co u Jenny. Wow, widziałaś, ile ma Mike? Lily, może zaczniesz?
Let's go!
Mm, no dobra. Moja porcja jest tak mała, że mogę wziąć makaron tylko palcami. Porządnie go przeżuję. I chyba moje usta spłoną od tego, jakie to jest ostre! O nie! To nie dla mnie! Uff, chyba po wszystkim. To jest na serio ostre. Jenny, teraz ty.
Okay.
Nie chcę jeść niczego ostrego. Niech widelce mi pomogą. Ojej. Nawinęłam cały makaron i zamierzam to zjeść naraz. Nie chcę się męczyć. Najpierw zjem pierwszą część, a potem drugą. Mam nadzieję, że to nie będzie takie ostre. Przeżuję teraz wszystko. O nie! Myliłam się! Mam w ustach pożar! Jenny, zaraz nas podpalisz! Przestań! Ojej, chyba znalazłam sposób na ugaszenie pożaru. To tak oświeża. Woda jest moim przyjacielem. Twoja kolej, Mike. O nie, mam tak dużo ostrego makaronu, nawet nie chcę myśleć, co się ze mną stanie, kiedy to zjem.
O, chyba się zaczyna. Cały płonę! Jenny, pomóż mi, daj mi wodę! Mam już wszystko gotowe. Lili, trzymaj! Pomóżmy mu razem. O tak, woda naprawdę pomaga. Dzięki, dziewczyny. Ale mam przed sobą jeszcze całe wiadro makaronu. Muszę to wszystko zjeść jak prawdziwy mężczyzna. Pryskajcie mnie wodą, od razu mi lepiej. Mike, trzymaj się. Ojej, woda się skończyła. Co robimy? Jak to pali! O, jednak nie dam rady pokonać tego makaronu. Poddaję się. Ups, chyba wam trochę zepsułem fryzury. Sorry. Tylko spójrzcie na ten słodziutki słoik Nutelli. Ale w moim słoiku jest o wiele więcej Nutelli. Najem się dosyta. No to spójrzcie na ten ogromny słoik Nutelli, który ja dostałam. Tak się cieszę. Lili, może zaczniesz? Pewnie, chcę zjeść te pyszności jak najszybciej. Muszę tylko wymyślić, jak to zrobić. Już wiem, moja miniaturowa kuchnia mi pomoże. Na tej małej patelni podpiekę miniaturowe tosty. Voila i gotowe. Rewelka. Tosty wyglądają wspaniale. Wszystko, co zostało do zrobienia, to rozsmarowanie pysznej Nutelli na moim pyszniutkim toście. Aż ślinka cieknie na sam widok. Mmm.
Nice.
Mój słodki toście, wskakuj do mojej buzi. Jakie pyszne! Chcę zjeść jeszcze jednego. I jeszcze jednego. I jeszcze. I jeszcze. To takie dobre. Kurczę, moja Nutella zniknęła. Jakie to smutne, ale co robić? Twoja kolej, Mike.
Okay.
Z wielką chęcią. Zaraz otworzę słoik i zjem Nutellę w najpyszniejszy sposób, oczywiście palcem. Wszystko zawsze smakuje lepiej w ten sposób, zwłaszcza gdy jest to Nutella i gdy jest jej tak dużo. Żaden palec od niej nie ucieknie. Pyszne.
Oh my.
Mike, nie zdawałam sobie sprawy, że jesteś takim dzikusem. Kurczę, ręka mi utknęła. Wiem, co pomoże. Oszalałaś? O, od razu lepiej. Dzięki. Pozbyłem się słoika i mam całą rękę. Jenny, twoja kolej. No nareszcie. Czekałam na to. Chodź do mnie, moja słodyczy. Mmm, to jest takie dobre. Tak bardzo lubię Nutellę. Ale do takiego słoika potrzebna jest odpowiednia łyżka. Mianowicie chochla. Teraz wszystko jest idealne. Jestem najszczęśliwsza na świecie. Co za apetyczny posiłek! Jednak chochla to za mało. I w ogóle jaki jest sens z niej korzystać, kiedy można wylać całą Nutellę prosto ze słoika? Mogłam zrobić tak od razu. Jakie to dobre!
Okej, teraz jestem najedzona. Teraz to jesteś brudna. Spójrzcie na tę minikole. Lepiej patrzcie, co ja mam. Niczego nie rozumiecie. To ja mam najlepszą kolę na świecie.
Let's go!
Mike, ty zaczynasz.
Okay.
No dobra, wypiję moją mini-kolę jako pierwszy. Muszę ją tylko otworzyć, ale nakrętka jest tak mocno zakręcona. Jak mam to zrobić? O, udało się. Mmm, bardzo smaczna, ale za mało. Moja ulubiona kola, chodź do mnie, wypiję cię. Mmm. Dodam też miód. To będzie coś bardzo smacznego. A teraz najważniejsze to porządnie wymieszać. Wstawiamy do lodówki i czekamy. Okej, nadszedł czas, aby wyciągnąć moje dzieło. Nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. Voila! I mój syrop o smaku coli gotowy. Jaki pyszny, nie sposób się zatrzymać. Ale apetyczne. Apetyczne, ale przykleiłam się. Pomóżcie mi. O, sama sobie poradziłam. Mmm, smaczne. Jenny, to nie jest higieniczne. Ale dobra, teraz liczy się tylko moja ogromna kola i nic więcej.
Oh my god.
Użyję do tego słomki. Tak zachęcająco piję tę kolę. My też powinniśmy ją wypić. Hmm. Nie rozumiem. Co to ma być? Jak śmiecie pić moją kolę bez pytania? Wasze słomki stąd wylatują. Ta kola jest moja. No i pij sobie swoją kolę, ty chciwusko. Mike, mam pomysł. Chyba wiem, co masz na myśli. Mentosy! Zrobimy jej prawdziwe show. O co chodzi? Co się dzieje? Dlaczego tu jest tyle piany? Ha, nasz żarcik się udał. O nie, nie dość, że jestem cała mokra, to jeszcze nie mam już coli.